45 lat temu za moimi plecami na sali BHP Stoczni Gdańskiej rozpoczęła się droga do wolnej, ale niekoniecznie równej Polski. 31 sierpnia 1980 roku Międzyzakładowy Komitet Strajkowy, reprezentujący strajkujących robotników z terenu całego Pomorza, wspólnie ze stroną rządową podpisał porozumienia sierpniowe, kończące falę strajków sierpnia 80. Bardzo podobne porozumienia zostały również podpisane w Szczecinie, Jastrzębiu-Zdroju i Dąbrowie Górniczej. Porozumienia sierpniowe kończyły największą falę strajków w powojennej Polsce. Według raportu władz 700 tysięcy osób wówczas wzięło udział w strajku. Stanęły zakłady pracy zarówno na Śląsku, jak i stocznie, strategiczne z perspektywy PRL-u. Z taką siłą władze nie mogły walczyć. W porozumieniach władze PRL zobowiązywały się do uznania wolnych i niezależnych związków zawodowych oraz zagwarantowania prawa do strajku, a także realizacji postulatów społecznych, takich jak poprawa sytuacji w ochronie zdrowia, zagwarantowanie krótszych kolejek po mieszkania, a także zadbanie o to, żeby stanowiska kierownicze w państwie nie były rozpisywane według klucza partyjnego. Główną konsekwencją porozumień było powstanie Solidarności, związku zawodowego, który walnie przyczynił się do upadku komunizmu w Polsce. Niestety, zamiast realizacji jej postulatów, pracownice i pracownicy w Polsce dostali kryzys mieszkaniowy, zamykające się oddziały szpitalne, bardzo dziurawe prawo pracy, zasadniczo utrudnione prawo strajku oraz upolitycznione spółki Skarbu Państwa. Razem pamiętamy o bohaterach tamtych wydarzeń i o lekcji historii, którą nam udzielili. Dlatego zawsze stoimy po stronie pracowników, związków zawodowych i zwykłych obywateli. Bo godna praca to nie jest hasło, to jest fundament nowoczesnego państwa. Chcemy Polski dla milionów, nie dla milionerów.